Siemano! Miałem dzisiaj bardzo, ale to bardzo... Siemano! Miałem dzisiaj bardzo, ale to bardzo ambitny plan na fajny film dla Was. Miałem podpinać tą cysternę, którą posiadam, do Maka, którego też posiadam, gdyż byłby to wspaniały zestaw, bo jedno do drugiego pasuje jak nic innego do niczego innego. Ale powiem Wam, że z tytułu warunków pogodowych, jakie u mnie panują, cały plan się posypał i powstał z tego zupełnie inny odcinek. Myślę, że też bardzo, bardzo ciekawy, choć trochę taki mało w nim merytoryki i nauki dla Was, więcej może akcji, ale wydaje mi się, że będzie fajnie, także jutro go wrzucę, więc jutro proszę siedzieć przed komputerami, przed telefonami i czekać cierpliwie, bo będzie fajnie. To Wam mogę obiecać. Ja tymczasem zziębnięty, zmarznięty idę pod kołdrę i będę montował to, co dzisiaj przypadkiem zupełnie stworzyłem. Trzymajcie się, miłego weekendu.